Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej przed środowym spotkaniem z Zagłębiem Sosnowiec. Do Państwa dyspozycji są trener GKS-u Tychy pan Jurij Szatałow oraz kapitan zespołu Łukasz Grzeszczyk. I w pierwszej kolejności proszę o zabranie głosu przez trenera GKS-u Tychy, który opowie o przygotowaniach do tego spotkania.
No ja bym nie chciał za mocno opowiadać, jakie przygotowania mieliśmy przed tym meczem. Na pewno tutaj bardziej chciałbym zaapelować do naszych kibiców, żeby wspierali nas cały czas, bo na pewno nie jesteśmy w łatwej sytuacji. Sytuacja jest trudna, także ja mam nadzieję i wierzę w swoich zawodników, że dadzą jutro tyle, na ile ich stać, maksymalnie. Także tutaj tyle z mojej strony. Ja myślę, że nie lubię dużo mówić przed meczem. Zawsze mecz weryfikuję, także tutaj mówienie przed meczem jest zbędne.
Łukasz, w tym sezonie dwa zwycięstwa w meczach derbowych. Pokonaliście Górnik Zabrze i GKS Katowice. Czy spotkania powodują jakąś dodatkową motywację wśród zawodników?
Czy jakby motywacja, mi się wydaje, że motywacją jest samo to, że to jest mecz i trzeba wyjść i zawsze zagrać na najwyższym poziomie i jakby nie zmieniam tych meczy na łatwiejsze, trudniejsze albo derbowe czy nie, no tylko każdy mecz jest ważny, tym bardziej w takiej sytuacji, jakiej my jesteśmy, potrzebujemy punktów i dla mnie to jest najważniejsze.
Dziękuję bardzo. Proszę o zadawanie pytań. Mikrofon znajduje się na sali.
Dan Fedrak, Telewizja Katowice. Panowie, no przyjedzie tutaj trudniej rywal, bo wiadomo, że Zagłębie Sosnowiec gra co prawda o inne cele, ale też ostatnio nie idzie mu za łatwo. Jakaś dodatkowa to jest motywacja dla was? Rywal rozpracowany, jak to przed tym meczem wygląda szatni?
Tak to odpowiada.
Oba dwa pytania.
No ja myślę, że na pewno tutaj, jeżeli chodzi o rozpracowanie rywala, to na pewno, chociaż dużo czasu nie mieliśmy po ostatnim meczu, jest w jakimś stopniu jesteśmy przygotowani pod względem merytorycznym. No, to co mówimy o jakichś dodatkowych sprawach, że jesteśmy zmotywowani czy nie, ja myślę, że taka sytuacja nasza w tabeli na pewno tutaj nie ma rozmowy o motywacji takiej dodatkowej. Chłopacy bardzo mocno, mocno zmotywowani i przede wszystkim to muszą pokazać na boisku i mam taką dużą, wielką nadzieję, że to pokażą.
Dzisiaj była akurat odprawa przed treningiem i trener mniej więcej nakreślił, jak Zagłębie Sosnowiec próbuje rozegrać piłkę, jak próbują się ustawiać na boisku i co mam na nim robić. I teraz kwestią będzie, czy wszystko to dobrze zadziała w meczu i to tyle. No. Większej jakiejś dogłębnej analizy nie było.
No bo skoro już jesteśmy przy motywowaniu, atmosfera w szatni była wyjątkowo, że to są trudne chwile dla was, jak wam to czujecie?
Na pewno to są trudne chwile, no ale nikt nie mówił nigdy, że będzie łatwo. No, jesteśmy w takiej sytuacji, jakiej jesteśmy, potrzebujemy punktów i no, jutro jest mecz o 3 punkty. Nie zagwarantuję tego, że wygramy, tak, bo czegoś takiego nie można powiedzieć przed meczem. Każdy będzie się starał, jest zmotywowany i no, będzie walczył o to, żeby zdobyć te punkty i poprawić sobie miejsce w tabeli. No. Nic więcej nie można powiedzieć na ten moment.
Panie trenerze, kiedy rozpoczynał pan pracę w klubie, rozmawialiśmy właśnie podczas konferencji prasowej, mówił pan, że jest pan specjalistą od zadań specjalnych i trudnych zadań i wyzwań się nie boi. Czy spodziewał się pan, że tak będzie wyglądała ta rzeczywistość, czy inaczej pan myśli?
To znaczy, że specjalistą w takich sytuacjach jestem, tego nie mówiłem, ale na pewno w takich sytuacjach byłem, także <laughs> to duża różnica. Nie, no tak wyobrażałem sobie, bo na pewno wcześniej oglądałem, tak po prostu się nie zgodziłem na pracę, wcześniej musiałem zrobić analizę, oglądałem ten zespół. No nie mniej więcej tak wyobrażałem sobie, tylko no, gdzieś tam w dwóch ostatnich meczach byliśmy nawet blisko, blisko wygranych, w pierwszych połowach dobrze wyglądaliśmy, prowadziliśmy grę. No zabrakło, no to co ja mówiłem, zabrakło na pewno mocy nam i zabrakło gdzieś tam koncentracji, także ja mam nadzieję w tym meczu na tyle chłopacy będą zdeterminowani, skoncentrowani, że ten mecz nam zdecydowanie lepiej wyjdzie.
Jest pytanie, panie trenerze, jeżeli chodzi o dyspozycję drużyny, kartki, kontuzje.
Ja myślę, że akurat kontuzji nie mamy. Kontuzji wszyscy już dochodzą do zdrowia. Ja myślę, że w dobrej dyspozycji się znajdujemy pod względem mentalnym, chociaż to, co powiedziałem, dwa ostatnie mecze, które można było wygrać, nam się nie udało. I mam taką wielką nadzieję, że tutaj chłopacy wzniosą się na wyżyny swoich umiejętności i ten mecz będzie wyglądał zdecydowanie inaczej. Dziękuję.
Jeszcze krótka informacja na temat biletów. W tej chwili mamy sprzedanych prawie 5000 wejściówek i spodziewamy się grupy około 1000 kibiców z Sosnowca. Dziękuję bardzo.